Witajcie, tu Osti z Kości i szybka wrzutka. Dziś mamy torbę czy worek pełen tyłków. E, grę, no można by powiedzieć, że do duszy. Po części niestety, e, no chyba przepowiednia im się sprawdziła. W każdym razie e, gra tak zwany Push Everybody Lucks, jak to reklamują. Taki push your luck, gdzie e, tyłki odgrywają główną rolę. E, mamy cztery tyłki po trzy kolory, są to tyłki dla każdego z graczy, a także kilka tyłków specjalnych, szare, czarne, białe, tu takie kaki i notesik z punktami, ołóweczek i tyle. Rozgrywka polega na tym, że każdy gracz wybiera swój kolor, ma w tym kolorze trzy tyłki, jeden tyłek zostawia przed sobą, żeby wiedział, które tyłki są jego. Kolejne dwa wrzucamy już do worka. No i wrzucamy dla każdego z graczy, nawet jeśli gramy w mniej osób. Dwa dla każdego gracza zawsze wrzucamy, czyli zaczynamy grę z ośmioma tyłkami w torbie. Wrzucamy te tyłki i zaczynamy naszą rozgrywkę. Specjalne na razie odkładamy na bok. Gracz wyciągnie wszystkie tyłki z torby, ale musi określić przy, na samym początku, w jakich grupach wyjmie. Czyli, że na przykład wyjmę dwa, później wyjmę trzy, no i reszta. No i mamy to w tej torbie i wyciągam dwa jakieś tyłki, wyciągam trzy tyłki, no i wysypuję całą resztę, która w torbie została. No i teraz decyduję, która grupa będzie punktować. Jeśli wybiorę tę grupę, to niebieski gracz, no i żółty, który akurat nie bierze udziału, dostaliby po jednym punkcie. Jeśli wezmę tę grupę, no to ci gracze dostaną po jednym punkcie. Jeśli wezmę tę grupę, no to ci gracze dostaną po jednym punkcie. Jako że ja tu jestem magentowy, radar niebieski, no to nie wybiorę ani tej grupy, ani tej, wybiorę tę grupę, no i wpisuję sobie jeden punkcik. Następnie wszystkie tyłki wracają do torby i losowo dobieramy tyłek specjalny, który ląduje w torbie. No i kolejny gracz znowuż musi określić, że wyciągnie na przykład cztery, trzy i resztę. No i znowuż patrzy, gdzie tu może zapunktować. Może zapunktować, aha, no i powiedzmy, że oczywiście jest ten tyłek specjalny już jakiś tam wyciągnięty. No i może zapunktować tutaj albo tutaj. Tak czy siak odda też komuś dodatkowo punkty. E, Jeśli chodzi o tyłki specjalne, no to będzie ich kilka i będą miały różne zastosowania. Czarny tyłek oznacza, że ta grupa nie może być wybrana do punktowania, tu punktów nikt nie dostanie. Szary tyłek mówi, że każdy gracz w tej grupie, jeśli będzie ona punktowała, dostanie jeden dodatkowy punkt, jeśli jest tu jego tyłek. Biały tyłek mówi o tym, że gracz, który aktualnie rozgrywa rundę i wybrał grupę z białym tyłkiem, rozgrywa od razu kolejną rundę. No i tyłek kaki mówi, że jest on koloru gracza, który ma najmniej punktów. Te tyłki będą co rundę dochodzić i będą zwiększać też punkty w danej rundzie. Bo w pierwszej rundzie każdy tyłek to jeden punkt. W drugiej rundzie każdy tyłek to już dwa punkty, czyli standardowo po prostu jeden punkt plus jeden punkt za tyłek specjalny, który już jest w grze. Czyli w którejś tam kolejnej rundzie w takiej sytuacji mamy już trzy specjalne tyłki, czyli każdy tyłek warty już jest cztery punkty. To oczywiście możemy zresetować przypadkowo bądź specjalnie. Specjalnie, kiedy dostaniemy worek i mówimy, że nie chcę dorzucać tyłków, wyciągam je, robię reset. No i znowu wszystkie tyłki będą warte po jedne. Zresetuje się też w momencie, kiedy w grze po wyciągnięciu będziemy mieli w każdej grupie specjalny tyłek. Wtedy żadna grupa nie punktuje, wszystkie tyłki specjalne wyciągamy, resztę wrzucamy do worka i przekazujemy. No i gramy tak długo, aż dojedziemy do dwudziestu ośmiu punktów. W momencie, kiedy ktoś uzyska dwadzieścia osiem punktów, gra zakończy się przy kolejnym resecie. I tyle. No, używając tu często słowa na D, może być tak slapstickowo, tak zabawnie, tłumacząc instrukcję też może być zabawnie. Grając jest już tak strasznie, strasznie przeciętnie. No chyba że chcecie kogoś zaskoczyć tytułem, albo macie już sobie jakieś procenty i macie ochotę na głupawkę, no to wtedy torba pełna tyłków pewnie się sprawdzi. No teraz to wszystko, dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć!